Hipergamia powoduje, że kobiety pożądają silnych mężczyzn. Im się podporządkują. Słabymi natomiast gardzą i będą ich wykorzystywały, bo po prostu mogą. Jeżeli ktoś chce oddawać swoje pieniądze, to stare powiedzenie mówi: darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Musisz wiedzieć. Postąpisz jak uważasz. Po drugiej stronie spektrum znajduje się Red Pill, z angielskiego czerwona pigułka. Jest to alegoria odrzucenia fałszywych przekonań oraz poznanie natury rzeczywistości w kontekście, który nas interesuje, czyli relacji międzyludzkich, w tym głównie męsko-damskich. Termin został zaczerpnięty z kultowego filmu Matrix, ze sceny, w której przyjęcie czerwonej pigułki poprzedza odłączenie od świata iluzji, odłączenie od Matrixa.
Let me tell you why you're here.
Wyjaśnię ci, czemu tu jesteś.
You're here because you know something.
Sprowadziłem cię, bo o czymś wiesz.
What you know you can't.